Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejna lekcja w kwestii następstwa czasu, czyli cofania czasu, jak się to mówi niepoprawnie, do tyłu. Ktoś poprosił mnie o taką lekcję w komentarzu, to znaczy zapytał, co zrobić, jeżeli zdanie jest iluś tam krotnie złożone. Czy każdy kolejny czasownik cofać, czy nie. W ogóle ta kwestia jest dosyć trudna dla Polaków uczących się języka angielskiego, gdyż my czegoś takiego kompletnie nie mamy. My nie cofamy czasu. Okej, to przenieśmy się przed karteczkę. Okej, no i popatrzmy, co się tu dzieje. Mamy najpierw takie proste zdanie. Wrócę do Włoch. Ktoś sobie obiecał. Wrócę do Włoch. I dokładnie ten sam kontekst. Ta osoba mówi tylko, że, że zacznie od czasu przyszłego. A, postanowiłem, że wrócę do Włoch. Czyli zobaczcie, my w języku polskim nic nie cofamy. Tu jest czas przyszły i tu jest też czas przyszły, mimo że zaczynamy czasem przeszłym. No i teraz co się stanie, jeżeli to zdanie dalej rozbudujemy? Czyli postanowiłem, że wrócę do Włoch, jak skończę szkołę, tak? Czyli tu w języku polskim jest dwa razy czas przyszły. Wrócę, skończę. Na wszystko jest tak jakby w przeszłości, bo jest postanowiłem. To znaczy u nas tej przeszłości właśnie nie ma. A w języku angielskim to już jest przeszłość, ponieważ zaczynamy jakimś orzeczeniem w czasie przeszłym. Czyli to proste zdanie wrócę do Włoch tłumaczymy normalnie przyszłym. I will go back to Italy. Okay? I will go back. No i teraz idziemy już w przeszłość. Postanowiłem, czyli I decided, tak? Jesteśmy w przeszłości. No i w tym momencie już musimy cofać czas w języku angielskim. No i uważa się, że przeszłą formą od will'a jest would. Okay? Czyli will przechodzi na would. I decided that I would go back to Italy. Natomiast co zrobić z tym drugim czasownikiem skończę, z tym drugim w czasie przyszłym? Czyli I decided that I would go back to Italy as soon as I... No i teraz co z tym finish? Cofnąć czy nie cofnąć? Musicie cofnąć zgodnie z gramatyką. Być może znajdzie się jakiś native speaker, który go nie cofnie, Ale wy musicie cofać. Ale przy okazji to zdanie jest yy, troszeczkę jeszcze bardziej trudne niż sam ten problem cofania czasu, następstwa czasu, ponieważ mamy tu zwrot as soon as. Yy, mogłoby też, bo my mamy tu użyte jak, tak? To jest w znaczeniu kiedy, czyli mogło być równie dobrze when, ale jakby było when, to byłby ten sam problem, czyli zakaz czasu przyszłego w zdaniu podrzędnym czasowym. Popatrzmy może na to zdanie bez czasu przyszłego. Wrócę do Włoch, jak skończę szkołę, tak? Tu jest czas przyszły. I will go back to Italy as soon as. I tu nie wolno dać drugi raz czasu przyszłego po as soon as, po when, po before, after i tak dalej. Mówiliśmy o tym wszystkim chyba w drugiej części filmiku o formach yy, przyszłych. Podlinkuję Wam w opisie. I przypominam, że zamiast czasu przyszłego, czyli nie wolno dać will, dawaliśmy czas teraźniejszy prosty. As soon as I finish school. Czasami też dają present perfect w tego typu zdaniach. O tym też robiliśmy lekcję, też Wam podlinkuję. Czyli musimy, słuchajcie, cofać czasy z tych dwóch, czyli tu z willa, a tutaj z czasu teraźniejszego prostego. No i powiedzieliśmy sobie, że will przechodzi na would, a tutaj skoro zdanie wyjściowe jest w czasie teraźniejszym, no to cofam na czas przeszły, czyli to finish na, musi przejść na czas przeszły finished. Czyli ostatecznie nasze zdanie będzie wyglądało tak. I decided that I would go back to Italy as soon as I finished school. No i przy okazji jakieś inne przykłady na właśnie tę kwestię cofania czasu, następstwa czasu, czyli he is fifteen, tak? On ma piętnaście lat. No i ktoś inny powie, ciut inaczej powie, a, myślałem, że ma piętnaście lat, tak? Przy okazji przypominam, że lata się nie ma, lata się jest. Więc u nas jest dalej czas teraźniejszy. Pomyślałem sobie, że ma, a nie miał. A w języku angielskim musicie cofnąć, ponieważ zaczęliście od czasu przyszłego I thought, pomyślałem sobie. Czyli is przechodzi do tyłu na was. I thought he was fifteen. I will buy you a car. Kupię ci samochód, powiedział tata do synka. No i synek teraz mówi, my dad promised me. No i jest w czasie przeszłym. Ta sama sytuacja, tak? Ten samochód dopiero będzie kupiony w przyszłości. Ale jesteśmy w czasie przeszłym. Obiecał mi, czyli will'a musimy cofnąć na would. Czyli my dad promised me he would buy me a car. No i przypominam wam, że dokładnie na tym samym opiera się cała mowa zależna. Czyli I love her i on powiedział, no i właśnie jesteście w przeszłości. Skoro jesteście w przeszłości, to to ładnie cofamy. Czyli he said he loved her.
Dzięki, trzymajcie się.